Siema, siema. Słuchajcie, słuchajcie, dostaję od Was pytanie, no muszę, napisałem sobie to pytanie, jedno z takich pytań. Otwierasz drzwi wejście do, do domu i tu nagle trzech, czterech bandziorów wchodzi do domu, a drzwi, drzwi to by się nie udało zamknąć. <laughs> Powiem Wam tak, sytuacja totalnie bez wyjścia, zakładając, że e, otwieracie drzwi e, w, nie wiem, w kąpielówkach, w slipkach, no i zakładam, to, to sytuacja jest, że mieszkamy w bloku, tak? Bo w domu no jednak do furteczki, żeby dojść, no to trochę jest odległości, no chyba że ktoś mi się włamie i od, nie wiem, włamie, zapuka do, do drzwi, ale mam jeszcze psa, którego już znacie, z którym biegam, mam sąsiadów, którzy i tak dalej, także to raczej za dnia by, by nie wyszło, ale no wracając, jak rozwiązać taką sytuację, no zapraszam na trening do nas, bo mówię, takie, taką sytuację no trzeba rozważyć w kilku, w kilku wariantach, czyli wariant taki, że mam gnata i w momencie jak goście wpadają w tej szamotaninie pierwszej, dyskotekę przypominam, w pierwszej szamotaninie udało mi się dystans złapać, wyjmuję i robię z nimi porządek. <laughs> Druga opcja, nie mam gnata i żeby dojść do tego gnata, muszę w jakiś sposób spróbować dostać się do sejfu podczas tej szamotaniny z nimi, podczas tej walki. Ja zakładam, że oni będą mieli jakieś, nie wiem, noże czy inne rzeczy, może być problem. Także no, słuchajcie, no są sytuacje, ciężkie sytuacje naprawdę, naprawdę bez wyjścia, nie? I to taka sytuacja według mnie bardzo ciężka, bo w momencie jak ktoś otwiera drzwi, ktoś ci wskakuje na plecy, no to, no to jest ciężko. Jest ciężko i najważniejsze będą pierwsze, pierwsze, nie wiem, dziesięć piętnaście sekund, czy ty przetrwasz, czy dasz jakiś opór, czy po prostu poddasz im się i no i oni mają sytuację opanowaną i w tym momencie zaczyna się rozgrywka i ty musisz rozgrywać tą sytuację, bo jesteś w, jaki, w jakimś tam stopniu zakładnikiem, no i jakieś tam gadki będą, bo oni po coś przyszli najprawdopodobniej, nie wiem, czy po telewizor, czy po, po nie wiem, złoto, które masz w sejfie, czy, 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 czy nie wiem, nie, nie, czy cokolwiek, nie wiem, kluczyki od samochodu. No i w tym momencie zaczyna się rozgrywki. No, ciężko na takie pytania, słuchajcie, odpowiada, odpowiedzieć. Eee, Dużo, dużo Wam pokazuję na naszych treningach, także zapraszam na treningi. W tym momencie dużo powinno się Wam wyjaśnić, jak sobie w takiej, w takiej sytuacji, jak w takiej sytuacji sobie poradzić.
Albo jeszcze jedno pytanie. Wchodzisz do pomieszczenia, <laughs> dwa załomy, w jednym, za, w jednym załomie dobry, w drugim zało-, załomie zły. Jak reagujesz? No, tak jak i wcześniej, no wiadomo, nie, są zasady, nie powinniśmy podchodzić. No, robiliśmy jeden załom, widzimy gościa, e, dajemy mu informację, wyjdź, uklęknij, połóż się, ręce szeroko, nie ruszaj się, bo cię zaciukam, bo to, bo tamto. Robimy drugi załom, widzimy gościa, to samo. Mówię, co z-, pytanie, co zrobić, jak ma broń? No, no, no jak ma broń, reagujesz stosownie do sytuacji, jeśli trzeba strzelać, jeśli nie trzeba, masz czas, wydajesz mu komendy, połóż tą broń, wyjdź z tego rogu. Tak samo jak do tego wcześniej, uklęknij, nie ruszaj się, stój, stój i tak dalej, i tak dalej. Także ciężko jest na co niektóre pytania odpowiedzieć. Bo po prostu ja mógłbym tutaj snuć wizję, co zrobić, jak zrobić, tylko to ma się nijak do tego, że wy się z tego czegoś nauczycie. Wy musicie przyjść na trening i musicie sami to, sami to przejść. Bo ja w jakiś sposób, może nie konkretnie taki, tak jak tutaj te przykłady były, przechodziłem te sytuacje niebezpieczne i wiem, jak sobie poradzić. Ale wy, to, że ja powiem jak, no to będzie tylko powiedziane, powiedziane i nic więcej. Tu trzeba, to trzeba przećwiczyć. A daję wam to szansę na treningach naszych, żebyście sobie to przećwiczyli. Także zapraszam was. Trzymajcie się i heja.